Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan. W tym filmie króciutko Wam powiem, co można robić w samochodzie, co można testować, pomiarować, diagnozować za pomocą takiego taniego multimetru za około piętnaście dwadzieścia złotych z marketu. Od razu na wstępie Wam powiem, jakie są minusy tego urządzenia. Strasznie kiepskie są te sondy, strasznie kiepskie są łączenia przewodów, strasznie kiepskie są te przewody, strasznie cienkie. I jeżeli wykonujemy kilka, kilkanaście prac, na przykład, nie wiem, przy temperaturze około zera stopni, twardnieją strasznie i pękają po prostu. Styki tutaj też nie są zbyt dobre. Wsadzamy do końca i na przykład nie mierzy. Poruszamy, działa. Tak więc do podstawowych, takich majsterkowych, domowych, że tak powiem, prac jest wystarczający. Ale jeżeli chcecie wykonywać tych pomiarów troszeczkę więcej, to warto zainwestować około pięćdziesiąt sto złotych, no powiedzmy sto złotych i kupić porządny multimetr z porządnymi przewodami i jeszcze fajnie jakby miał doświetlenie tutaj, czyli przycisk light, dzięki czemu moglibyśmy sobie weryfikować nawet i delikatnie wieczorem. Ale okej, mamy taki i chcemy coś zmierzyć. Co możemy zmierzyć? Możemy zmierzyć, jeżeli chodzi o samochód oczywiście, czyli napięcie stałe. W związku z tym weryfikujemy tylko i wyłącznie opcję przy stałym, tutaj przy prądzie, przy napięciu. To nas nie interesuje, bo to w domu przy, przy zmiennym napięciu. Oporności, test diody, już mówię. Więc tak, tu możemy zweryfikować napięcie akumulatora podczas spoczynku i podczas ładowania przez alternator przy pracującym silniku. E, ustawiamy strzałeczkę na wartość, jaką chcemy. E, nasz akumulator w samochodzie osobowym to dwadzieścia, e, dwadzieścia woltów prąd, e, napięcia stałego będzie idealne, ponieważ akumulator pracuje z napięciem dwanaście woltów. Ładowanie z alternatora to czternaście przecinek cztery i graniczne, że tak powiem, wartości, które idą na takie napięcie idzie na nasz e, akumulator, w związku z czym do samochodu osobowego dwadzieścia, do samochodu ciężarowego, gdzie mamy w szeregu wpięte dwa akumulatory dwunastki albo ewentualnie jakiś jeden dwudziestoczterowoltowy, to w takim wypadku powinniśmy pracować wtedy na wyższym zakresie, bo spalimy nasz e, multimetr. Więc w samochodzie osobowym to jest idealne rozwiązanie. Zobaczcie, jak prosto sprawdzić napięcie. Zresztą macie to wszystko w osobnych filmach na kanale, ale tylko tak krótko pokazuję. Przykładamy czarne do minusa i czerwone do plusa. I mamy już wartość akumulatora dwanaście i pół wolta prądu stałego, napięcia stałego, przepraszam. E, Oczywiście w ten sam sposób możemy trzymać, druga osoba odpala silnik i będziemy tutaj widzieć nie dwanaście, a około czternaście. I powinno być to w miarę stabilne, na przykład czternaście cztery, czternaście trzy, czternaście cztery. Jakby, jeżeli byłyby sytuacje, że nasz e, alternator ładuje nasz akumulator na przykład trzynaście i pół, czternaście i pół, trzynaście i dwa, czternaście i dwa i takie skoki, to możemy albo alternator wymienić, albo dać go do serwisu, e, do wymiany regulatora napięcia w alternatorze.
Ok, kolejny pomiar, jaki możemy sobie zrobić, możemy zweryfikować pobór prądu, bo być może coś nam kradnie w nocy prąd, czyli mamy naładowany akumulator, przejechaliśmy sto kilometrów, jest wszystko cacy, a następnego dnia podchodzimy do auta, chcemy odpalić, nie chce odpalać. Sprawdzamy napięcie, a tutaj, nie wiem, dziewięć woltów. Na przykład sterownik silnika może przy dziewięciu woltach nie doprowadzać w ogóle do uruchomienia rozrusznika, albo ledwo, ledwo kręci, około dziesięć woltów. No to już znaczy, że coś kradnie nam ten prąd. Albo nasz akumulator jest zdechły, ale na początek bym to wykluczał, albo po prostu coś kradnie prąd. I jak to sprawdzić? Macie w osobnym filmie, jak e, sprawdzić pobór e, prądu. E, tak więc zobaczcie sobie na kanale, ale w skrócie tylko powiem, że w tym wypadku, jak teraz równolegle podpinaliśmy nasz multimetr do minusa i plusa, e, czyli bieguna ujemnego i dodatniego w akumulatorze, to przy poborze, przy sprawdzaniu, wtedy robimy inaczej. Musimy ustawić na przykład tutaj zakres dziesięć amper prądu, e, napięcia stałego, przepraszam. Czerwoną sondę wpinamy już tutaj do dziesięć amper, czyli tu. O, tak jak widzimy. I w tym momencie musimy dodatnią klemę ściągnąć z dodatniego bieguna akumulatora, podnieść do góry w taki sposób, żeby e, po prostu nie były ze sobą połączone, ale trzeba bardzo ostrożnie to robić. I dwoma sondami, czerwoną dotykamy bieguna naszego akumulatora, a czarną naszej klemy. Wtedy wpinamy się szeregowo naszym multimetrem w, w nasz układ, obwód elektryczny, czyli w tym wypadku akumulator i reszta samochodu, reszta instalacji, i mamy wartość. I ta wartość będzie druga tutaj po kropce, druga, czyli będą to dziesiąte mini, miliampera, przepraszam. A maksimum, jakie możecie osiągnąć, że jest w porządku, to jest około zero przecinek zero pięć ampera. Jeżeli będzie wskazywał więcej, na przykład zero przecinek zero siedem i osiem i tak dalej, to znaczy, że coś kradnie prąd. No chyba że to jest specyficzny samochód, ma jakąś instalację alarmową, jeszcze cośkolwiek, co innego pracuje oczywiście w czasie, gdy samochód mamy wyłączony, no to wtedy inaczej. Warto zwrócić uwagę, że pomiar powinniśmy wykonać po około, nie wiem, piętnastu do dwudziestu minutach od zamknięcia samochodu. Dlaczego? Ponieważ różnego rodzaju elementy elektroniczne, sterownik silnika, układy komfortu, jakieś alarmy czy inne mogą jeszcze być aktywne, czy jakieś oświetlenia dodatkowe mogą być jeszcze aktywne, w związku z czym będzie pobór prądu większy. Po około piętnastu do dwudziestu minutach, może nawet i trzydziestu, wtedy warto wykonać taki pomiar, czyli klapa w górze cały czas otwarta i pomiędzy klemę i biegun, klemę dodatnią i biegun dodatni wkładamy nasz multimetr z takim ustawieniem, jak tu widzicie, czyli dziesięć amper napięcia stałego, tak ustawione tutaj sondy wsadzone.
I w tym momencie powinniśmy uzyskać pomiar zero przecinek zero do pięć na końcu. Czyli zero przecinek zero pięć to jest taka graniczna. Jeżeli będzie zero, na przykład, nie wiem, jeden, no to już coś nie gra. Już w tym wypadku możemy w setkach, w dziesiątych, w setkach, przepraszam, dokładnie w setkach milimet-, miliampera możemy już wtedy liczyć i to już będzie bardzo duży pobór. Przez noc może nam cały akumulator rozładować. Może to być na przykład jakaś lampka w schowku, lampka w kabinie, być może sami coś podłączaliśmy, radio źle, na stałe zamiast przez dwanaście po stacyjce, no i nam żre i z rana potem problem, a po kilku dniach jakby auto stało, to w ogóle nie odpali. Tak więc można spokojnie w ten sposób sobie badać. Zobaczcie, osobny filmik, macie tam wszystko krok po kroku pokazane. Co jeszcze można sprawdzać? Można sprawdzać w ten sam sposób jak napięcie nasze bezpieczniki w samochodzie. Bardzo prosto. Wystarczy czarną sondę, oczywiście tu musimy z powrotem zmienić. Wystarczy czarną sondę <clears throat> podłączyć do czegokolwiek w karoserii, czy do minusa ujemnego bieguna w naszym akumulatorze <clears throat> i albo właśnie tak jak mówiłem, do czegokolwiek z karoserii, czyli takiego masowania, ale to jest oczywiście ujemne, ujemna, ujemny biegun, a plusem dotykać, tutaj mamy na przykład bezpieczniki, czy zobaczcie, można bardzo szybko sprawdzić bezpieczniki, czy działają. Wystarczy tutaj do minusa i tutaj do bezpiecznika. Ciach. I już powinna wskazać tutaj wartość taka jak na akumulatorze. Zobaczcie. Powinna, ale tutaj jest tak kiepski ten miernik, że czasami nie chwyta, więc musicie mi wybaczyć chwilę. On jest nowy, można powiedzieć, nie wiem, ma kilka dni i testów to może przeżył kilka. Straszna lipa, tak więc polecam wam bardzo ostrożnie albo ich, tego typu mierniki używać, albo no po prostu kupić coś lepszego, bo szkoda czasami nerwów na to. Zobaczcie, poruszę tylko tutaj i zaraz może działać. Czasami jest tak, że się zawiesi i w ogóle nie działa. I w tym momencie po prostu musimy wyłączyć, poczekać chwilę, spróbować jeszcze raz. Do minusa czarny, do plusa. Straszne, straszne to jest naprawdę. Czasami możemy robić pomiary i myśleć, kurczę, co nie działa, co nie działa, to po prostu licznik albo te przewody są tak liche, że głowa boli.
O, zobaczcie, tylko poruszę delikatnie. Tak więc ja polecam kupić coś po prostu lepszego. O, w ogóle już nie działa. Pewnie gdzieś przewód na łączeniu już po prostu nie styka. Spróbuję wziąć jakiś inny hebel. Zobaczcie, te łączenia tu są po prostu kiepskie. Spróbujmy innego wziąć. Bo ten to już w ogóle jakieś totalne dno. Drugi podobnego typu. Tu już widzicie kable łączone. Do minusa. Do plusa jest dwanaście, jak widzicie. I tak samo do bezpieczników, o, o tym, o czym mówiłem. Jest, jest. I sprawdzamy oczywiście bezpiecznik w dwóch miejscach, tu i tu. Dlaczego? Ponieważ jeżeli w jednym będzie pokazywać napięcie, a w drugim nie, zero. Oczywiście te wyświetlacze to też jest kolejne dno. Coś innego za niedługo Wam zaprezentuję, coś kupię lepszego. Ale w ten sposób możemy także zweryfikować właśnie bezpieczniki. Jeżeli obydwa piny w bezpieczniku działają, no to w tym momencie mamy pewność, że bezpiecznik jest sprawny. Jeżeli tylko jeden, to znaczy, że bezpiecznik do wymiany. Tak więc sporo rzeczy można naprawdę tutaj weryfikować, czyli pobór prądu, napięcie akumulatora, napięcie ładowania alternatora, czy bezpieczniki mamy sprawne. I jeszcze sprawdzać też tutaj test diody, można sobie włączyć albo oporność i sprawdzić na przykład albo właśnie bezpiecznik, albo jakieś przewody, czy są, no czy przejście pomiędzy przewodem jest pełne, że nie ma tam jakiejś przerwy, czyli nie ma przerwy w przewodzie. Tak więc naprawdę jest sporo, sporo opcji. Zobaczcie, tutaj ta opcja z testem diod na przykład, o. I tu wystarczy, żebyśmy przyłożyli dwa jakieś elementy, na przykład bezpiecznik czy coś, przyłożyli do siebie i moglibyśmy, o, tu akurat jest ciężej, a zobaczmy z opornością. O. Sorry, nic wam nie pokażę. Ten bezpiecznik, ten do, do śmieci z takim. Ten jeszcze wam tylko pokażę, tamten idzie do hasioka. Już nawet nie będę na gwarancję go zanosił, bo po prostu szlag mnie trafi. O tu, zobaczcie, test diody. I możemy zweryfikować, czy bezpiecznik, czy inny element, żarówka jest w pełni sprawna, czyli jest przejście. Tak samo z opornością, możemy oporność sobie tutaj zweryfikować. Oporność wyrażoną w ohmach oczywiście. Dobra, z mojej strony to tyle. Kilka takich informacji. Naprawdę, jeżeli planujecie przez kilka lat używać jakiegoś miernika, nie kupujcie tego dziadostwa. Jest funkcjonalne, ale te przewody oczywiście można je wymienić, ale To nie jest dobre rozwiązanie, naprawdę. Polecam kupić coś lepszego za około pięćdziesiąt do stu złotych i mi-, i na całe życie mieć jakiś porządny miernik. Takie jest moje zdanie. Tutaj mamy, jak widzicie, zakresy, a takie mierniki za około pięćdziesiąt do stu złotych nie mają zakresów, mają już pełen automat. W związku z czym tylko i wyłącznie przypinamy sondy do badanej powierzchni, e, przewodów elektrycznych, elementów, e, i automatycznie pokazuje nam już tutaj wartości bez bawienia się, przeliczania czy sprawdzania, czy dobrze wepniemy, żeby nie uszkodzić miernika. Z mojej strony to tyle. Trzymajcie się, pozdrawiam. Zobaczcie filmy na kanale osobne, jak weryfikować pobór prądu, jak sprawdzać napięcie, a na pewno wyciągniecie z tego odpowiednie wnioski według waszych diagnoz w waszych samochodach. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć wam.